Patryk z Parku Maszyn, witam serdecznie. Powiedz mi, jak tam ten mecz, jak się po nim czujesz, jak te pierwsze biegi dla całej drużyny w ogóle wyglądało, tak że no, nie mogliście się przełożyć ostatecznie ostatni bieg. No, widać było tą siłę, czy to o co chodziło, o tor, o przełożenie, o jakieś nastawienie, czy może brak treningów?
Siłę cały czas mamy, a nie brak treningów, chyba już pod koniec sezonu nie brakuje treningów, tylko no kwestia chyba ustawień też, odczytanie toru i jakieś błędy popełnione byli na początku, gdzie nie pozwoliło powalczyć i przywieźć tam dobre punkty i żeby dobrą prędkość mieć. Gratulacje. Także no to chyba ta przyczyna, ale co zrobisz? Taki jest sport.
Ale jeszcze czujecie tą nadzieję, że jednak no, nie jest wynik na styku, przegraliście u siebie, ale jest nadzieja na to, że na wyjeździe. Jak ci w ogóle leży ten tor lubelski?
To nie wiem, ja zawsze każdy tor mi dobrze leży, ale jakby z perspektywy zawodnika idziemy powalczyć tam na pewno i zobaczymy, jak tam nam się uda co wyciągnąć. Nic nie musimy, tylko idziemy powalczyć, wyciągnąć dobry wynik.
A powiedz mi, jak ty zapatrujesz się w ogóle na swoje starty? Ostatnio się trochę mówiło o tym, że chcesz raczej zrezygnować w ogóle z pomysłów jazdy w zawodach międzynarodowych, czyli takich SEC, czy indywidualnych mistrzostwo świata. Czy myślisz o tym, czy zapomniałeś?
Po pierwsze, ja nie mogę jechać.
Ja rozumiem, ale raczej co masz w głowie, że chciałbyś, czy...
Nie chciałem, na razie nie chcę, bo ze względu na dużo aspektów, na razie mam spokojniejszą głowę, co mam i się cieszę z tego sportu więcej teraz, bo się skupiam dla swoich drużyn, które jeżdżą w Polsce, w Toruniu i w Anglii, w Ipswich, który mi też pozwala więcej jazdy i także na razie się cieszę z tego, co mam. Wiadomo, że mi brakuje, bo cały czas chcę być mistrzem świata i
Mhm. Czyli chcesz, to jednak ta rzecz ci brakuje, to złoto.
to jest moje dzieciństwo, jakby ambicje, tak, bo nikt nie odejmie mi tego i także chcę być cały czas mistrzem świata, ale się podchodzę do tego wszystkiego jakby rozsądnie, staram się być jakby normalnie do tego też.
A powiedz mi, w tym sezonie mówiło się dużo o tym, że Moto Arena jednak nie leży zawodnikom tu miejscowym. Nie wiem jak teraz po tym meczu, ale chyba 2,58 to jest twoja średnia, więc tutaj z Moto Areny, więc to chodzi o to, że po prostu jeżeli ktoś jest w formie, to jedzie wszędzie, a robi się tor jakby pod tych słabszych, czy na czym to...
Sport ogólnie teraz dużo się cięższy się zrobił ze względu na nie tylko w Toruniu, że się ciężko jedzie. Po prostu każdy z każdym może wygrać, a to jest kwestia też jakby sprzętowa, gdzie i dużo takich ustawień, gdzie jest po prostu komuś pasuje, komuś nie pasuje. Dlatego ciężko jakby dopasować do tego wszystkiego i chyba tak jest, czy to leży komuś nie leży, myślę, że wszystkim leży ten tor, bo to jest przepiękny jazd.
Tak.
Także
Ja jestem dzisiaj pierwszy raz, naprawdę świetne zawody.
tak.
A powiedz, a ta Anglia, to pomysł, lubiłeś zawsze, chciałeś tam wrócić?
Tak, ja zawsze chciałem w Anglii, bo to jest dobre szkoły, dobre...
A to jest szkoła przed Polską, czy ty lubisz tam po prostu jeździć?
Nie, no po prostu jedziesz więcej zawodów, więc specyficzne tory i są inne tory, dlatego ja lubię tam jeździć.
Tam po prostu, tam.
Także nie komuś pasuje, komuś nie. Mnie pasuje akurat.
I takie tory na przykład pomagają w jeździe na przykład w Krośnie? Powiedzmy takie ciężkie tory, czy jaka jest według Ciebie specyfika tych torów?
Na pewno, no bo to jak jest, bo tam nie ma tak, że ktoś cię tam tormistrzów, czy to jak to komisarzy toru, nie ma tam. Po prostu jak jest dziurawy tor, to idziemy na dziurawym. I to uczy się z tego. A tak jak idziemy na wygłaskanym, jak tu czasami jest zimno, to jest niestety później takie sytuacje i powodują, że niepewność i strach wewnętrzny.
A dużo rozmawialiście dzisiaj w ogóle, jak to jest u was w drużynie takich, no jakby nie było gwiazd, że dzisiaj Lambo troszeczkę jednak zawiódł na początku i jego tych punktów zabrakło, to nie wiem, nie da się tego jakby gdzieś tam uzgodnić, co, kto może tam jak komuś pomóc, czy...
Nie, gadamy oczywiście, no to jest, każdy ma swój indywidualny team też, bo to ciężko komuś jakby, co ja założę, to nie będzie pasować też.
Nie, nie, wiadomo, wiadomo.
Także to jest kwestia jakby indywidualna i na pewno rozmawiamy, każdy punkt odniesienia jakiś ma, ale mówię, to jest taki sport, gdzie czasami pasuje, czasami nie.
Dobrze, to powodzenia w takim razie, następnym meczu, trzymaj się.
Także dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Hej, dzięki.